Lara Croft to niegdyś obiekt marzeń wielu dorastających chłopaków. Ona, jak i cała seria Tomb Raider przechodziły różne metamorfozy. Według wielu było coraz gorzej, aż w końcu postawiono na reset serii.
Pewien słynny podróżnik powiedział, że niezwykłość tkwi w czynach, nie w osobowości.
Wszystko miało być lepsze, od znaku firmowego po historię i jej narrację.
W końcu wyruszyłam, by zostawić swój ślad, odnaleźć przygodę.
Same ochy i jachy, nie ukrywam, że sam się dałem złowić na taką przynętę.
Jednak okazało się, znalazła mnie.
Historię zaczynamy od katastrofy wodnej podczas podróży na wyspę kraju wschodzącego słońca, która wyrzuca rozbitków na tajemniczą wyspę. Jak się okazuje, nie jesteśmy tutaj sami. Nie trudno zgadnąć, że najlepszym materiałem na mieszkańca japońskiej wyspy są Rosjanie. Naszym zadaniem jest odnaleźć bliskich, odkryć tajemnicę wyspy i znaleźć sposób na ucieczkę z niej. Mieszkańcy są takimi gapami, że wszędzie zostawiają amunicję i części do broni palnej, tak więc łatwo się uzbroimy. W sumie to im się nie dziwię, brak kobiet i tylu facetów musi się źle skończyć.
Czy to ty?
Tak poważniej, historia, mimo że może być ciekawa poprzez relacje między przyjaciółmi i napotykane dzienniki, to wszystko pryska przez źle prowadzoną narrację. Lara szybko się przyzwyczaja do wszechobecnej śmierci, przyczyniając się do niej, a przy okazji wybija w pień pół wyspy niczym John Rambo. Co mam przez to na myśli? Otóż z gry, która zapowiadała się na ciekawą grę akcji z elementami zagadek, dostaliśmy shooter z małą ilością zagadek i to jeszcze opcjonalnych, nie mających wpływ na fabułę. Skryptami usłany świat niczym w Call of Duty może irytować, tak samo jak błędy i wynikające z tego powodu zgony. Zabawa wieloosobowa, którą tutaj dostajemy po kilku patchach, była możliwa. Powiedziałbym nawet więcej, jest bardzo dobra. Mimo iż mało popularny jest ten tryb, to daje dużo satysfakcji. Oprócz standardowych rozgrywek otrzymujemy na przykład misje ratunkowe. Misja taka składa się z trzech rund, w których na przemian gramy jako źli i dobrzy. Jako dobrzy musimy zbierać apteczki i zanosić je w określone miejsce, a źli nam przeszkadzają. Jest to element tego trybu, który może wciągnąć na długo, tak jak zbieranie porozrzucanych po mapie części do upgrade'u naszych broni. Pod względem audio produkcja stoi na wysokim poziomie.
Kapitan jest ranny.
Polska lokalizacja prócz kilku potknięć wpasowuje się na tyle dobrze, że tworzy jednolitą całość z resztą elementów.
Załoga się rozproszyła. Mam złe przeczucia.
Na dużą pochwałę zasługuje debiutująca Kamila Gorczyca, której głos został stworzony chyba do tej roli.
Mieszkańcy wyspy polują na nas. Zostałam porwana.
Sam, posłuchaj, wyciągnę cię stamtąd.
Podsumowując, mimo mojego czepialstwa, grę uważam za dobry produkt, na tyle dobry, że można śmiało go przejść na jeden raz i bawić się dobrze. Graficznie wygląda to słodko, TressFX, czyli imitacja włosów prawdziwych, to póki co raczkująca atrakcja, ale uprzyjemnia to widoki, jak i sam model postaci Lary. Niejednokrotnie zatrzyma nas tu sam widok krajobrazu owinięty panierką w postaci muzyki. Dla zaciekawionych historią wyspy twórcy pozostawili dużo ukrytych przedmiotów do odnalezienia po ukończeniu samej fabuły. Tak więc reset serii Tomb Raider, mimo kilku moich odczuć, to dobry krok. Miejmy nadzieję ku lepszemu.
Jeśli ja nie przeżyję, nikt nie ocaleje.